W tym miejscu harmonia natury i beztroska pozostawiają zmysły bezradnymi. Prawie tysiąc metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, hotel, sala weselna, dom z pokojami, inwestycja zlokalizowana na ponad siedmiohektarowym gruncie. Wykonanie budynków z tradycyjnego góralskiego bala, do tego ponadczasowy kamień naturalny. Asfalt, prywatny, klimatyczny mostek daje notę dziesięć na dziesięć. Na czym możesz tutaj zarobić? Na organizacji wesel, chrzcin, komunii, innych uroczystości, konferencji, bankietów, do tego wszystkiego noclegi. Ośrodek utrzymany jest w stylu myśliwskim. Nieprzypadkowo miejscowość nazywa się Polany. Położona jest w sercu Beskidu Niskiego w województwie podkarpackim. Wokół mnóstwo szlaków turystycznych przepełnionych bezgraniczną i bezwarunkową ciszą. Czekam na Twój telefon i umawiamy się na prezentację w terenie.